Fachowo to określając, zasób społeczny kuratorium, współpraca i wizytatorów i no właśnie, na rzecz opolskiej edukacji, na rzecz szerzenia bardzo dobrych przykładów i wsparcia dla tych wszystkich, którzy go potrzebują, dla dzielenia się dobrymi doświadczeniami, czy również dla pokazania, jak dobre są te praktyki edukacyjne w naszym województwie. Dzisiaj się spotykają, żeby usłyszeć od nas dziękuję.
W szkole budujemy kształcenie zawodowe, ale w tych bardzo nowoczesnych kierunkach, takich jak multimedia, jak nowoczesny marketing, bo okazuje się, że marketing teraz to sprzedawanie stylu życia. Dlatego u nas technik reklamy jest taką innowacją i tym się dzielimy i wspieramy wszystkie instytucje tak naprawdę, które są naszymi partnerami, w tym Kuratorium Oświaty, jeżeli chodzi o działania marketingowe.
Staramy się nie tylko w piątym LO, ale w całym zespole, bo mamy też szkoły dla dorosłych, wprowadzać chyba najbardziej te kompetencje miękkie. Wiedza wiedzą, oczywiście to jest niezmiernie istotne i z tego nas rozlicza egzaminy zewnętrzne, czyli matura, ale to, co przydatne jest w życiu młodym ludziom.